Witam w kolejnym przeglądzie. Tu mamy odkład. Powiem tak, było lekkie załamanie pogody, więc odkład trochę dokarmiłem syropem cukrowym, że tak powiem. Pszczółki po prostu nie padły z głodu. Niestety palnik do podkurzacza mi się zepsuł. Dymu za dużo nie mam. Zobaczymy, jak to będzie w dniu dzisiejszym. Pszczółki nawet nie reagują. W dniu dzisiejszym chciałbym po prostu zobaczyć, czy pszczółki coś tu zaczęły już. No, niestety, jak widać, węzy nadal nie odbudowują. Gniazdo jest puste. Chciałbym zobaczyć, czy matki już zaczęły jakokolwiek czerwić. No, widzimy, tu mamy troszeczkę tego syropu naniesionego, co im dałem. Z drugiej strony pusto i matki też nie widać. Z tej strony rameczki też matki nie widać. Pszczoły powinny się już wszystkie wygryźć. Żadna komórka nie powinna być już zasklepiona. O, tu kolejna rameczka z pokarmem. No więc pszczoły sobie trochę zmagazynowały z jednej i z drugiej strony. Ciekawe, czy matka się unasienniła. Bo tak jak mówię, no nie było tragicznie, no ale przelotne opady deszczu i tak dalej, i tak dalej, więc różnie to mogło być z tymi matulami. No, tu się nam truteń wygryza. Tu wygryziony. Mamy miseczkę matecznikową wybudowaną, ale to może już jest miseczka z poprzedniego razu, bo tak jak mówię, no pszczoły nie są w stanie nowej matki sobie podciągnąć, bo niestety nie ma tu żadnego czerwiu, tylko wygryzające się trutnie są.
Na tej ramce też matki nie ma, ale następna jest już bardziej licznie obsiadana, że tak powiem. To może będzie matka tu. No matki nie ma. Pszczoły znowu zaczynają budować miseczki matecznikowe. Kolejne dwie są tutaj. Czyżby matka nie wróciła z lotu? One oczywiście nie są zaczerwione, bo nie ma czym tego zaczerwić. Tu nie, rozerwałem dwa. Nawet nie chciałbym, a tu jeszcze jakaś pszczółki, pojedyncze sztuki pszczółek są. Martwi mnie to trochę, bo jajek jak widać nie widać. Matki również nie widać. I została mi ostatnia ramka. No i kurde, chciałbym zobaczyć matkę. No chyba że jest na locie godowym, bo dziś jest jeden z bardziej słonecznych dni. A matka jest. Chodzi sobie tutaj. Nadal taka mała. Nie wiem, czy widać. Numer 15 jest. Zasklepionego pokarmu mają trochę. Czyli nie ma się co martwić. Jedzonka jest. Matula chodzi. Ciekawe, czy się unasienniła odpowiednio. Ale tam piastunki jakieś dookoła nie chodzą, więc martwić się tym nie trzeba. Matka jest, więc widzimy się, ja to składam, widzimy się przy kolejnym ulu. Dobra. Mamy drugi ul. Oczywiście odkładowy. I zobaczymy, jak sytuacja w tym ulu wygląda. Matkę znalazłem w tamtym, więc parę pszczółek jest, ale matki nie ma. Więc nie ma się co martwić. O. Poczynają te pszczoły troszeczkę tutaj od góry jakiegoś świeżego wosku jest, więc coś tam pszczółki poczynają odbudowywać. Przynajmniej na tej ramce. Nie mam dymu i Tu też miodku trochę jest. No, syropu jest złożonego, więc nie ma się co martwić. Ale za wiele tego nie ma. No i tu tak samo jest matecznikowa miseczka na samym środeczku. Pszczoły mają matkę, ale jednak widać, że coś jest nie halo. No, matka jeszcze nie czerwić. No, w sumie już w tym tygodniu powinna. Przynajmniej tak pisze teoria książkowa, jeśli się unasienniła odpowiednio. A jak będzie, no to wszystko się okaże. Trutni jest. Z tej strony matki nie widzę. Na drugiej stronie jest jedna miseczka matecznikowa. Jakieś pszczółki z pyłkiem chodzą. Przynajmniej jedna. Więc coś tam zbierają. Tu trochę więcej jest pszczółek z pyłkiem, ale jest też jeszcze sporo niewygryzionego czerwiu, jak widać. Czyli zapas młodej pszczoły jeszcze jakiś tam jest. No i taki dylemacior jest, bo tu matki jeszcze nie widziałem.
I jajeczek też nie ma. Tu mi została jeszcze jedna ramka z węzą. Tara. No, tu jest dość mocno obsiadana ta rameczka. Pszczoły coś zaczynają tu w rogu odbudowywać. Z drugiej strony to samo. Jak widać, tu kawałeczek jest wybudowany, więc pszczoły pracują. Ale matki nie widziałem. Miejmy nadzieję, że się pojawi. No, pszczółki w miarę spokojne, więc nie jest tak źle. Dobra, ten odkład przeglądnięty, więc widzimy się przy kolejnym, już tym razem ulu produkcyjnym.